Burza, szukam ciebie nieprzytomnie, chociaż burza trwa, wiatr szaleje tuż koło mnie, szarym czyniąc świat. Stare drzewa skargą skrzypią, zbudzone ze snu, jak w ofierze liśćmi sypią na gałązkę bzu. Przelatują czarne kruki, skrzecząc raz po raz, łamią się gałęzie z hukiem, nikną pośród traw. A ty stoisz uśmiechnięta, tobie słońce lśni, cała w bieli, jakby święta, i nie mówisz nic. Gdy unosisz prawą rękę, cichnie burza, wiatr, las spogląda, jak w podzięce, ufnie patrzy kwiat. Swoją dłoń już podajesz, błogim ciepłem tchnie, mech jest miększy niż aksamit. Chodźmy, jeśli chcesz.